No, ubiegły rok na pewno nie należał do łatwych, dlatego że szczególnie trudna w realizacji była druga część roku od września w związku z tym, że nastąpiły pewne zaburzenia w przemyśle samochodowym, który jest naszym największym odbiorcą, 90% naszych produktów znajduje tam swoich odbiorców. Zmieniały się harmonogramy wysyłek, tak powiem, na rynku też zmieniały się, tak powiem, zmieniała się sytuacja dość dynamicznie. Udało nam się wprawdzie do tej sytuacji dostosowywać dzięki bardzo dużej elastyczności naszych służb handlowych, dzięki bardzo dużej elastyczności operacyjnej w firmie dostosowaliśmy również produkcję na bieżąco. Także wyniki ubiegłoroczne, można powiedzieć, należą do tym bardziej satysfakcjonujących, że druga połowa roku była trudna. Co do roku 2019, to trudno jeszcze dzisiaj w pełni potwierdzić, jaka będzie sytuacja. Początek roku na pewno jest przeniesieniem tego, co się działo w czwartym kwartale, ale no, spodziewamy się, że ta sytuacja może ulec korekcie w trakcie roku. Wtedy niewątpliwie będzie nam łatwiej realizować. Wtedy wrócimy do poziomów marż, do poziomów sprzedaży takie, jakie by nas satysfakcjonowały i takie, które by były możliwe do zrealizowania, jeśli chodzi o opcje menedżerskie. Także naszym celem na 2019 rok niewątpliwie są opcje menedżerskie i liczymy na to, że ta sytuacja rynkowa nam nie przeszkodzi w dalszych kwartałach te opcje menedżerskie zrealizować.
Zarząd Grupy Alumetal bardzo dobrze ocenia rok 2018. Zrealizowaliśmy rekordowe historycznie wolumeny sprzedaży, osiągając blisko 198 tysięcy ton. To aż 12% wzrostu rok do roku. Rok 2018 to rok, gdzie branża automotive miała w sumie dwa oblicza i z tymi obliczami w obrębie sprzedaży musieliśmy się zmagać. Bardzo dobra pierwsza połowa roku, mocne wolumeny, ciekawa rentowność i zgoła inna druga połowa tego roku. W mojej ocenie rok 2018 wykorzystaliśmy w pełni, realizując szanse, które rynek stwarzał. Jednocześnie starając się optymalnie zachowywać w okresach, gdzie ta sytuacja stawała się troszeczkę bardziej wymagająca. Mam tutaj na myśli szczególnie czwarty kwartał, gdzie obserwowaliśmy bardzo dużą dynamikę zmian ze strony klientów branży motoryzacyjnej. Pomimo wysokich zamówień sprzedaż nie szła zgodnie z oczekiwaniami. Musieliśmy reagować i uważam, że zareagowaliśmy bardzo dobrze, osiągając w sumie 45,6 tysiąca ton sprzedaży. Rok do roku to zaledwie 1% wzrostu, natomiast tak naprawdę realizacja takich wyników wymagała niestandardowych działań.
które w mojej ocenie wykonaliśmy w sposób perfekcyjny. Z czego byłam najbardziej zadowolona? W roku 2018 naprawdę doskonale działał nasz zespół w każdym obszarze. Mamy doskonałą bazę fachowców, którzy aktywnie i niestandardowo potrafili reagować na sytuacje, z którymi musieliśmy się zmagać, zarówno po stronie wysokiego popytu, jak i potem malejącego zapotrzebowania. Cała sfera operacyjna, sfera handlowa i wszystkie operacje pomocnicze przyczyniły się naprawdę w perfekcyjnym stopniu do tego, żeby rok 2018 zrealizować na tym historycznie najlepszym poziomie. Pytał Pan również o zakład węgierski, co się działo w roku 2018. Jesteśmy względnie zadowoleni, bo rok 2018 przyniósł poprawę wyników w zakładzie węgierskim. Odnotowaliśmy zdecydowany wzrost sprzedaży. Z czego to się wzięło? Bardzo aktywnie prowadziliśmy i kontynuowaliśmy program zwiększenia efektywności, wydajności w ramach tego zakładu. Udało się zdecydowanie zwiększyć wolumeny sprzedaży. Osiągnęły one ponad 40 tysięcy ton, co przekłada się na 36% wzrostu rok do roku. W tym samym okresie udało się naprawdę mocno zdyscyplinować koszty przerobu, które w ujęciu rocznym w porównaniu do 2017 spadły o ponad 25%. W konsekwencji wolumenów i spadających kosztów udało się poprawić wszystkie linie wynikowe zakładu, zarówno na poziomie zysku operacyjnego, EBITDA, jak i zysku netto. Natomiast trzeba powiedzieć ciągle jasno, że zarząd nie jest w pełni usatysfakcjonowany z wyników tego zakładu. Natomiast ścieżka realizacji prowadzonych programów i to, jak rozpoczął się ten rok, pozwala nam oczekiwać, że ten rok raczej dowiezie już na w pełni satysfakcjonującym poziomie wszystkie interesujące nas linie. W październiku 2018 roku oddaliśmy do produkcji najnowszą linię w naszym zakładzie gorzyckim. Mamy możliwość produkowania już najbardziej zaawansowanego wyrobu w ramach gamy stopów wstępnych. Mam tutaj na myśli drut z zawartością tytanu i boru. To produkt bardzo zaawansowany technologicznie, natomiast w momencie oddania linii bardzo aktywnie przystąpiliśmy do fazy testów.
No i budowanie swojej krzywej uczenia się tego produktu, technologii i też jakby zastosowania tego produktu w praktyce, bo nie tylko zaczęliśmy odlewać ten drut, ale i próbowaliśmy używać go w swojej własnej produkcji, żeby umieć rozmawiać coraz bardziej językiem naszych klientów. W tym samym czasie otrzymaliśmy też możliwość oferowania zupełnie nowych gatunków stopów wstępnych i aktywnie rozpoczęliśmy rozmowy z klientami, żeby te gatunki dostarczać już do aktualnych klientów, ale i spotkać się z zupełnie nowymi. W tym momencie jesteśmy w fazie pierwszych rozmów, walidacji gatunków nowych, ale jeszcze w postaci wafla. Spodziewamy się, że sam drut w fazę walidacji pierwszych rozmów wejdzie dopiero w drugim półroczu tego roku. Tak jak powiedziałam, jest to produkt bardzo zaawansowany i krytyczny dla procesów produkcyjnych u naszych klientów, dlatego musimy być naprawdę pewni w 200%, że ten produkt jest taki jak należy, zanim rozpoczniemy masową sprzedaż na rynki zewnętrzne. Co jednak warto zaznaczyć, obserwuję, że zdecydowanie Alumetal stał się rozpoznawalnym na szeroką skalę producentem, dostawcą stopów wstępnych i zostało to bardzo dobrze przyjęte przez rynek. Zanim powiem, jak obecnie wygląda rynek automotive, to jeszcze wrócę na krótko do roku 2018, gdzie w sumie w Unii Europejskiej sprzedano ponad 17 644 000 sztuk pojazdów samochodowych. I jak na wyzwania, które stoją przed branżą motoryzacyjną, uważam, że to jest bardzo dobry wynik. Bo wspomnimy ciągle o tym, jak wysokie są wymagania co do emisji dwutlenku węgla, jak trudna była sytuacja z nową procedurą homologacji samochodów od września tego roku. Pojawiły się też zaburzenia w eksporcie, rynek chiński zmieniał swoje zapotrzebowanie, więc na tle tych wszystkich trendów uważam, że sytuacja na rynku europejskim wyglądała bardzo dobrze i Alumetal wykorzystał tą sytuację, zwiększając swoje wolumeny sprzedaży, zwiększając je wręcz ponadnormatywnie w stosunku do tego, jak wynikało, że z rejestracji rośnie rynek w Unii Europejskiej. Ten rok ciągle pokazuje spadki rejestracji. Na przestrzeni stycznia i lutego ciągle obserwujemy 2,9% spadku w układzie rocznym, ale ta dynamika zmiany jakby zdecydowanie spada. W styczniu samochodów osobowych zarejestrowano 4,6% mniej niż w styczniu roku 2017, ale już tylko procent mniej w lutym. Patrząc szczegółowo na poszczególne kraje, widać, że największe rynki, jak na przykład Niemcy, Obserwują pierwsze wzrosty. Czy to jest trwały trend przegięcia? Może za wcześnie mówić, ale zdecydowanie ten rynek jest jakby niejednoznaczny w chwili obecnej. Czy to, co się działo w czwartym kwartale i nowe procedury w WLTP może być preludium do jakiegoś trwałego spowolnienia? Myślę, że za wcześnie powiedzieć. Na tą chwilę bardzo intensywnie rozmawiamy ze swoimi klientami i oni skarżą się na jedno, że tak duża zmienność produkcji i zapotrzebowań, którą obserwują w tym roku, nie pozwala im planować w sposób efektywny i tak naprawdę każdego dnia borykamy się z tym, że część wysyłek jest przesunięta, z drugiej strony klienci potrzebują więcej. Staramy się w tym operować maksymalnie dobrze i wykorzystać nasze potencjały, bo chciałam przypomnieć, od dawien dawna wspominamy, że kluczową kwestią jest dla nas marżowość sprzedaży. I jeśli tylko klienci pozwolą nam zarabiać na naszych produktach i ta rentowność będzie na satysfakcjonującym poziomie, będziemy realizować sprzedaż na maksymalnych wolumenach. Natomiast zdecydowanie mamy plan na ten rok, plan zwiększenia wolumenów sprzedaży. Jeśli te plany będą się wiązały ze zwiększeniem zysku, oczywiście będą zaimplementowane. Natomiast reagujemy od wielu lat bardzo elastycznie i w miarę możliwości szybko na sytuacje, które zdarzają się na rynku i staramy się tak samo zachowywać w tym roku. Mamy narzędzia, żeby ten rok był dla nas ciągle dobry. Mamy moce produkcyjne, mamy bardzo szeroką bazę odbiorców i dzięki tej dywersyfikacji i naszej elastyczności wierzymy, że bez względu na to, jakie wyzwania rynek automotive będzie przed nami stawiał, Alumetal poradzi sobie możliwie najlepiej w tych trudnych warunkach.
Więc Alumetal w ubiegłym roku osiągnął po raz drugi w historii wynik skonsolidowany na poziomie ponad 90 milionów złotych. Ubiegłoroczny wynik był wprawdzie nieco niższy niż w 2016, ale w dalszym ciągu bardzo dobry. W związku z tym i w związku ze zmianą polityki dotyczącej dywidend, zarząd rekomenduje wypłacenie dywidendy w wysokości 70% skonsolidowanego, znormalizowanego zysku za rok ubiegły. Będzie to 4,08 zł za akcję, co będzie najwyższą dywidendą w historii spółki. Przypomnę tylko, że rok wcześniej było to tylko 2,92 zł. No więc wzrost jest, no, można powiedzieć, o Ponad 1/3. Bardzo, bardzo wysoki. Spółka stać, spółka ma bardzo mocne cash flow. Realizujemy wszystkie cele. Inwestycje, które w tym czasie planujemy, będą na poziomie nieco niższym niż w poprzednich latach. W związku z tym też, tak powiem, nie będziemy musieli środków przeznaczać na tego typu wydatki. Także mogę powiedzieć, że nie zaburzy to na pewno naszej sytuacji finansowej i jeśli akcjonariusze na walnym zgromadzeniu to zatwierdzą, to planujemy, żeby dywidenda była wypłacona w czerwcu.